Tu jest stopiona puszka z bezpiecznikami. Czyżby od elektryki zaczął się pożar? Jeśli ktoś kojarzy ten zajazd, to dajcie znać w komentarzu, co tu się wydarzyło, co tu się odwaliło. Chyba zrobimy sobie taki niespodziewany i nieplanowany urbex. Właśnie przejeżdżałem i zauważyłem taki opuszczony zajazd Eden. Dość ciekawie. O, to jest zawalone. Spalone. Idę szybki rekonesans zrobię. Może powstanie jakiś odcinek. Się chyba spaliło dach. Jest okopcony belki, widzę. Coś tu widzę zachodzi. Dość ciekawie, chyba był tu jakiś pożar. Wszystko potopione. Przez przypadek jeszcze zrobił mi się urbex. Poszukam info na temat tego miejsca, ale jest spalone, stopiona lodówka. Tu jest jakieś drugie wejście. Jest wszystko pootwierane na oścież. Chyba wszędzie się tu paliło. Ciekawe, czy ktoś to podpalił specjalnie, czy coś tu się wydarzyło takiego, że
Połączenie GPS zostało utracone.
tu jest stopiona puszka z bezpiecznikami. Czyżby od elektryki zaczął się pożar? Jeszcze pozostałości mebli. Są jakieś piwnice, zaraz tam zajrzę. Oj, tu jest kominek. No, wszystko opalone. Dach się ledwo trzyma, może się nie zawali na mnie.
Się wszystkie belki opalone. Tu pewnie była jakaś taka sala duża. A mamy taki stojak, jakiś wiejski stół, coś takiego. Na razie nic nie leci. Tu była jakaś toaleta jedna. Druga, widzę zdemontowane. Chyba to, co się dało zdemontować, ktoś już zabrał. Tam u góry jakieś loże były, jeszcze są resztki ławek. Wełna. O, resztki foteli spalonych. Ktoś tu niedawno chodził. Nie wiem, czy jakiś urbex, bo też są świeże ślady na śniegu tu, które napadał. Tu blachy wiszą, już jest tak w sumie dość niebezpiecznie. Idę na dół. Obczaję inne zakamarki. Wszystko. No ciekawe, od czego zaczął się ten pożar. Tu jakaś część chyba zaplecza. Tu jakaś piwnica, kantorek. Ale nic tam więcej nie widzę. Tu był jeszcze piec. A, taka kuchnia. Z kafli. Czekajcie, spróbuję odpalić sobie latarkę, bo tu jest ciemno, jeszcze zejdę na dół. Jeśli ktoś kojarzy ten zajazd, to dajcie znać w komentarzu, co tu się wydarzyło, co tu się odwaliło. Są jeszcze fotele, jakieś tapczany.
No ciekawi mnie, co było przyczyną. Tu chyba była łazienka. Jakieś umywalki. Stary telewizor kineskopowy rozbity. No, kibelek. Jeden. Tu jest drugi. Tu jeszcze jakaś sala, jakieś małe pomieszczenie. Taki podpiwniczeniu z jakimś narożnikiem. Jakaś loża tu była. Spróbuję jeszcze się dostać na górę tej części. Była jakaś łazienka. Nie wiem, czy tu było jakieś mieszkanie, czy na wynajem. Wszystko odpadło od temperatury. Stopiony brodzik. Podłoga drewniana. Ale okna są pootwierane, dostał się śnieg i wszystko napuchło. No, już lokal chyba nie do odratowania. Dach tu jest zawalony. Tu jest jeszcze jakieś pomieszczenie. O, ktoś tutaj chyba libację sobie robił. Oj, tu chyba było największe zarzewie ognia. Już spalona cała konstrukcja dachu. Blacha spalona, powyginana. Tam były jeszcze jakieś pomieszczenia. Jakiś strych. Ślady są, ktoś tu chodził niedawno. Po co, nie wiem. Albo ja tak jak ja. A tu jest nad tym to zaplecze takie. Ja nie wiem, po czym chodzę. A, to jest blacha jakaś, ups. To spierdzielam stąd, żeby nie spaść.
Tu była jeszcze jakaś klatka schodowa, ale jest gruz i śnieg, ale jakoś zajdę. A i wyjście na zewnątrz, czyli to było pewnie jakieś pomieszczenie na wynajem. Chyba jestem sam, na razie nikogo tu nie widzę. Tu jest kolejna jakaś... Są te schody. Tu jest jakaś klatka schodowa. Jakaś piwnica, ciemno jest tam. Palę znowu latarkę w komórce. Co wiele, co prawda nie da światła, ale może się nie zabije. No, piwnica, tu jest piec, nie wiem, czy w ogóle będzie widać. No ja widzę, kamerka chyba nie bardzo. I tu jakiś składzik na opał. Tu jeszcze jakieś pomieszczenie wypłytkowane było. Karton z lodówki. Dosyć duży obiekt. Jeszcze tu są jakieś schodki, zajrzymy. Aha, tu już byłem. Tu jest to, co leży ta lodówka wywrócona i to jest to wejście. Także idę jeszcze zobaczyć na zewnątrz. Jeszcze są jakieś pozostałości. Bo odcięty prąd. Szafki, które zostały pewnie wyrzucone z góry. No, kogoś tu sporo nieszczęście spotkało. Cały lokal spłonął. No, tu był jakiś domek dla dzieci. Chyba. Albo dziwny taki schowek. Tu jeszcze jakby taka stajenka, jakby tu coś były hodowane, jakieś kurki, gołębie, nie wiem. Nie wiem, tu jakby wychodek, bo jest jakaś dziura. Tak wygląda tu z tej strony ten lokal. No są wszystkie rzeczy powyrzucane, spalone, zniszczone.
Nie słyszałem kogoś. I tu też jakieś żyjątka były hodowane. Są jakieś klaty. Nie wiem, czy jakiś drób, czy króliki. Ciężko powiedzieć. Dobra, ewakuuję się, bo jestem nieprzygotowany. Chodzę po śniegu, już mam przemoczone buty, ale nie potrafiłem sobie przejeżdżając obok odmówić, żeby zajechać. O, tu spalone krzesła. Widać, że tu ktoś bywa, bo ślady są wydreptane, takie dosyć świeże. Wczoraj sypało, więc dzisiaj już ktoś tu chodził. Nie wiem w jakim celu. Czy urbexowo, czy... No i tu jesteśmy z tej strony, gdzie było to piętro, na którym były loże. Tu co jest jeszcze? Tu nie byłem. Tu jest wejście od tej strony. I są jeszcze jakieś pomieszczenia, jakaś leżanka. Poza tym puste. Tu też jakieś malutkie pomieszczenie, w którym nic nie ma. I tu jest jeszcze też puste. A i tu był jeszcze jakiś garaż. Garaż albo magazynek. Drzwi są zdemontowane. No tu chyba kurde ktoś lał z góry. Żółty śnieg zwiastuje mocz. Dobra. Dzięki Wam za oglądnięcie tej krótkiej wyprawy. Jeszcze z tej strony Wam pokażę. Krótki urbex spalonego zajazdu. No, tu tablice, liczniki odcięte. To ktoś jeździ, kółeczka, bączki kręci. Nikt tego nie pilnuje. No, tu jakieś neony były nawet. Eden. Dobra. Dzięki, trzymajcie się, ja robię jeszcze zdjęcie i spadam. To trzymajcie się i do następnego urbexu.